Imię. Der Vorname. Der Vorname. Nazwisko. Der Nachname. Der Nachname. I. Und. Und. Do. W kierunku. Zu. Nach. Zu. Nach. Ty. Du. Du. Rodzajnik męski. Der. Der. Rodzajnik żeński. Die. Die. Rodzajnik nijaki. Das. Das. Że. Das. Das. Bardzo. Sehr. Sehr. Ja. Ich. Ich. Dla mnie. Für mich. Für mich. Ze mną. Mit mir. Mit mir. Co? Was. Was. W. We wnętrzu czegoś. In. In. Ja jestem. Ich bin. Ich bin. Jest. Ona, on, ono. Ist. Ist. Być. Sein. Sein. Wiedzieć. Wissen. Wissen. Dla. Für. Für. Mieć. Haben. Haben.
Tylko, jedynie. Nur, nur. Na, przy. An, an. Nie. Nein, nein. Mój, moja, moje. Mein, meine, mein. Mein, meine, mein. Wierzyć. Glauben, glauben. Robić, czynić, wykonywać. Machen, machen. Na, w, podczas, do. Auf, auf. Twój, twoja, twoje. Dein, deine, dein. Dein, deine, dein. A więc, zatem. Also, also. Ale jednak. Aber, aber. To jest. Das ist. Das ist. Wszystko. Alles. Alles. Z kimś, czymś. Mit. Mit. Na prawo, po prawej stronie. Rechts. Rechts. Biedny, ubogi. Arm. Arm. Ty jesteś. Du bist. Du bist. On, er. Er. Dostawać, otrzymywać. Bekommen. Bekommen. Nad, über, über. Jeśli tylko, gdyby tylko. Wenn nur. Wenn nur. Wenn nur. Tutaj. Hier. Hier.
Lubić. Mögen. Mögen. Jej. Ihre, ihres, ihre. Ihre, ihres, ihre. Tak. Ja. Ja. Kiedy. Wenn. Wenn. Ona. Sie. Sie. Jeden. Eins. Eins. Móc, umieć, potrafić. Können. Können. Myśleć. Denken. Denken. Teraz. Jetzt. Jetzt. Na, w. Auf. Auf. Na, nad, przy. An. An. Mieć, posiadać. Besitzen. Besitzen. Jak. Wie. Wie. Potrzebować. Brauchen. Brauchen. Brać, wziąć. Nehmen. Nehmen. Chcieć. Wollen. Wollen. U góry, na górze. Oben. Oben. Chodzić, iść. Gehen. Gehen. Tam. Da. Dort. Da. Dort. Zrobić, załatwić. Erledigen. Erledigen. My. Wir. Wir.
Widzieć. Sehen. Sehen. Dobrze, dobry. Gut. Gut. Naprawdę, rzeczywiście. Wirklich. Wirklich. Kiedy, gdy. Als. Als. Oni. Sie. Sie. Przybywać, przychodzić. Kommen. Kommen. Dobrze, prawidłowo, poprawnie. Richtig. Richtig. Dlaczego? Warum? Warum? Droga, szlak. Der Weg. Der Weg. Czas. Die Zeit. Die Zeit. Tył, druga strona. Die Rückseite. Die Rückseite. Znaczyć, oznaczać, symbolizować. Bedeuten. Bedeuten. Powiedzieć, mówić. Sagen. Sagen. Nie mogę. Ich kann nicht. Ich kann nicht. Kiedy? Wann. Wann. Nas. Uns. Uns. Jestem tu. Ich bin da. Ich bin da. Pomoc. Die Hilfe. Die Hilfe. Ode mnie. Von mir. Von mir. Czy mógłbym? Mogłabym. Könnte ich. Könnte ich. Z, od. Von. Von. On jest. Er ist. Er ist. Cześć. Hallo. Hallo.
Kilka razy. Ein paar Mal. Ein paar Mal. Z wewnątrz do zewnątrz. Aus. Aus. Nie. Nicht. Nicht. Coś, trochę, nieco, cokolwiek. Etwas. Etwas. Ponieważ, bo. Weil. Weil. Kilka. Einige. Einige. Kto. Wer. Wer. Albo lub bądź. Oder. Oder. Jego. Seine, seiner, seines. Seine, seiner, seines. Jakikolwiek. Irgendwelcher. Irgendwelcher. Następnie, potem. Danach, danach. Dobrze, czuć się. Wohl. Wohl. Powiedzieć coś. Etwas sagen. Etwas sagen. Trochę, nieco. Bisschen. Bisschen.
Subskrybując kanał jesteś na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami. Polub również naszą stronę Niemieckie Zwroty oraz dołącz do grupy Nauka Języka Niemieckiego. Tam wspólnie pomagamy sobie i udostępniamy różne materiały do nauki. Pomóż nam rozwinąć kanał, udostępniając tę lekcję na Facebooku. Ciebie to nic nie kosztuje, a nam pozwala dotrzeć do nowych osób. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Dzięki za obejrzenie i cześć!